Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić przepyszne bajgle z makiem. Sprawdzą się one idealnie na śniadanie albo kolację, a najlepiej smakują oczywiście świeżo po upieczeniu. Przygotowanie ciasta zaczynamy sobie od wsypania mąki do dużej miski. Do tego w środku robimy dziurkę, a następnie wkruszamy 30 g świeżych drożdży. Drożdże zasypujemy 2 łyżeczkami cukru, a następnie wsypujemy 2 łyżeczki soli. Wszystko to zalewamy jeszcze 200 ml ciepłego mleka i 175 ml wody. Ja już to sobie wymieszałam w jednym naczyniu. Na sam koniec do mleka wbijamy jedno jajko i teraz wszystko zaczynamy zagniatać. Możecie ciasto zagniatać mikserem planetarnym albo ręcznie. Ja często to ciasto zagniatam najpierw łyżką, a następnie rękami i wtedy nie trzeba nawet brudzić miksera. Po około 5 minutach zagniatania, gdy mąka jeszcze lekko będzie oddzielała się od pozostałego ciasta, do ciasta dolewamy jeszcze 70 g oleju i ponownie mieszamy. Mieszamy przez 5 do 10 minut, im dłużej, czym lepiej, ponieważ drożdże bardzo lubią wyrabianie. I teraz ciasto jeszcze formujemy w taką kulkę, możemy lekko posypać mąką i zostawiamy na około godzinę do wyrośnięcia. Polecam Wam ciasto przykryć folią spożywczą, wtedy nie wyschnie. I teraz, jak w moim przypadku po półtorej godzinie, formujemy bajgle. Możecie to zrobić tak, że z kawałka ciasta o wadze między 90 a 110 gram formujecie sobie taki wałek, a następnie oba jego końce łączycie, żeby w środku powstała taka dziurka. Natomiast drugim sposobem jest to, że formujecie kulkę, a następnie w środek wsadzacie palec i formujecie dziurkę. Z takiej porcji mi wyszło 13 bajgli, u mnie jeden bajgiel ważył między 95 a 105 gramów. Uformowane bajgle można teraz zostawić na około 15 minut do lekkiego wyrośnięcia, a następnie wrzucamy je do gotującej się wody z sodą. Ja mam tutaj wodę z 3 łyżeczkami sody i do tego dałam jeszcze łyżeczkę soli, dzięki czemu po upieczeniu skórka tych bajgli była taka właśnie lekko słonawa. Bajgle gotuję około minutę, dwie z jednej strony, następnie przekręcam patyczkiem albo łyżką i gotuję jeszcze minutę z drugiej strony. Polecam Wam tutaj wrzucać po 3 bajgle, wtedy one trochę bardziej urosną i nie będą się tak stykały jak u mnie. Po ugotowaniu bajgle odławiamy i gdy delikatnie przestygną, maczamy je jeszcze w maku.
I gotowe bajgle pieczemy na funkcji góra-dół w 190 stopniach przez około 20 minut do zarumienienia. Każdą blachę bajgli ja piekłam oddzielnie. Około pół godziny po upieczeniu, gdy bajgle lekko przestygną, ja tutaj sobie już je pokroiłam i są już gotowe. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy wypróbujecie ten przepis i z czym najbardziej lubicie bajgle. Ja najbardziej polecam Wam je z serkiem Philadelphia, sałatą oraz łososiem. Smacznego!